Informacje do zadań osiem i dziewięć. W turnieju szachowym wzięło udział czterdziestu ośmiu uczniów pewnego gimnazjum. Liczby uczniów turnieju z klas pierwszych, drugich i trzecich są do siebie w proporcji trzy do ośmiu do pięciu. Zauważ, że ilość wszystkich uczniów można zapisać w postaci następującego wyrażenia algebraicznego. Dodajemy części, które nas informują o ilości uczniów z klas pierwszych, trzy iks. Dodajemy również części symbolizujące ilość uczniów z drugich klas, czyli osiem iks, oraz dodajemy części proporcji informujące nas o ilości uczniów trzecich klas, czyli pięć iks. Zauważ, po dodaniu tych wartości otrzymujemy szesnaście iks, czyli całe gimnazjum stanowi szesnaście iks takich części, takich xów. I zwróć uwagę, drugoklasistów mamy osiem iks, a cała szkoła liczy szesnaście iks, więc możemy zapisać to w postaci ułamka. Drugoklasiści to jest osiem iks spośród szesnastu iks, czyli spośród wszystkich uczniów całego gimnazjum. Jak pomnożymy to przez sto procent, widzimy, z pierwszego ułamka x się redukują, osiem szesnastych to jest jedna druga, sto procent przepisujemy, w efekcie otrzymujemy pięćdziesiąt procent. Zatem możemy zaznaczyć punkt D, ale jeszcze zróbmy to zadanie drugim sposobem. Można zauważyć, że szesnaście takich części, czyli zauważ trzy plus osiem plus pięć to jest szesnaście. To jest cała szkoła, to jest sto procent. A drugoklasiści to jest dokładnie osiem w naszej proporcji, to jest nieznany procent. Mnożymy taką proporcję po skosie, czyli osiem razy sto i dzielimy przez liczbę, która nam zostaje. Czyli jeszcze raz osiem razy sto i dzielone przez szesnaście. Po skróceniu liczb, po podzieleniu tutaj sto na dwa otrzymujemy pięćdziesiąt procent, czyli punkt D.